Witam wszystkich bardzo serdecznie. To jest pierwszy odcinek nasz z Negrosa. Rozpoczynamy tutaj nową serię, nową przygodę na tym serwerze. Miejmy nadzieję, że dosyć dobrze ona się potoczy i dobrze się przyjmie na moim kanale. W dzisiejszym odcinku nie będziemy expić ani nic super ciekawego robić. Będzie to taki bardziej odcinek wstępowy. Zrobimy tutaj jakieś tam kilka rzeczy takich podstawowych, no i zobaczymy, jak to wyjdzie. Myślę, że na początku będzie dobrze przeczytać książkę, bo mamy czarowany miecz na M1, ale fajnie by było, gdyby nam weszło na M2. Więc no zobaczymy, czy nam wejdzie. No niestety, niestety nie weszło. No cóż, bywa i tak. Nadal mamy na M1, spróbujemy jutro. Dobra, myślę, że teraz to zrobimy misję na konia, bo czemu by nie? Jak walczyć podczas jazdy. Dobra, musimy jechać sobie tam. Dobra, w drodze teraz na to miejsce porozmawiam sobie z wami mniej więcej o tym, z czego możecie się spodziewać na moim kanale. Przede wszystkim Metina, tak, przede wszystkim Metina, nie tylko PL-a, chociaż na razie myślę, że skupię się na PL-u. Ale myślę, że w przyszłości, jeżeli będzie taka możliwość i jeżeli będziecie wyrażać chęć, to nagram wam coś z innych serwerów. Też myślałem, czy teraz nie zacząć serii z Balmory S3, która właśnie dzisiaj wystartowała. O godzinie 14 dokładnie. Z tego co wiem, to są duże problemy, żeby się zalogować, także na razie nie próbowałem nic tam robić w tym kierunku. Ale no na pewno nie ukrywam, że na pewno będę chciał zobaczyć i przetestować ten serwer, jak on tam się ma. Nigdy nie grałem na Balmorze, ani S1, ani S2, także będzie to dla mnie coś nowego. I myślę, że może coś się takiego wydarzyć na moim kanale. Jeżeli będą takie pytania co dotyczące klasika MT2, to od razu odpowiadam, że nie, nie będę tego nagrywał, ponieważ nie trawię po prostu tego serwera, tej społeczności tam. Jest to dla mnie jakieś trochę takie nieporozumienie i tak jak wszystkie serwery z Pompa Teamu, które upadały przez miesiąc i założę się, że w przeciągu jeszcze 2 tygodni tamten serwer też co? Przepraszam, teraz się tak zająkłem, ale tutaj zobaczyłem dwa metiny i tak jakoś się zdziwiłem. Ja chyba tutaj nie miałem przybiec. Tak sobie teraz myślę. Udaj się do celu, aha. Gdzie jest ten cel? On jest tutaj, czy gdzie on jest? Ej, no nie, no nie mówcie, że ja teraz nie będę wiedział, o co chodzi w misji na konia.
A, to był jednak tutaj, dobra. Ale rozwalimy sobie, myślę, że tego Metina, czemu by nie? Oj, to nie ten FMS-ik. No, ale co do tego FMS-a, to teraz wam od razu powiem, że będzie on oczywiście do wygrania dla was. Jeżeli będzie 20 łapek w górę pod tym odcinkiem, rozlosuję tego FMS-ika i ktoś sobie po prostu jego wygra. No wiem, że to nie jest jakiś super FMS czy jakaś super nagroda, no ale moje EQ jeszcze nie jest na tyle bogate, abym mógł wam rozdawać jakieś super rzeczy. No, od razu też wam pokażę, jak moje EQ wygląda, więc mam sobie taki FMS-ika takiego. Myślę, że na razie starczy. Czemu nie? Nie jest najgorszy. Wyzywający hełm, no trzeba by było powoli kupić jakiś lepszy. Mam niby pieniądze, więc mógłbym zainwestować w ten hełm, ale myślę, że przede wszystkim bym musiał wymienić ten... O, tu jest, tego się nie spodziewałem, nawet nie wiedziałem, że ten naszyjnik mam PZ plus 500, ale no nie zmienia to faktu, że i tak bym musiał ten naszyjnik sobie wymienić, tak samo kolczyki. No wiadomo, 3 levele i kupię sobie jakieś Ebo. No ale Ebo to też jest dosyć duży koszt. Wiadomo, budki jakieś z jakimś PZ-em trzeba by było kupić. Oj, co tutaj? Lwia plus 3. Może z jakimś bonem? No, nie, dobra, to mało ważne. Dobra, bijemy do końca tego Metina. No, srebrno mam plus 9. Tu jest taka zbrojka na konia, czy tam na miasto. A w takiej zbrojce sobie chodzę. No i pięciokątna plus 8. Dobra, rozwalimy tego Metina, jedziemy do miasta i potem robimy coś innego. Jeszcze mam tylko takie pytanko do was. Nie wiem, co chcę właśnie poradzić. Co myślicie o tym, czy pieczęć tygrysa zostawić i expić z tą pieczęcią, czy może jednak ją sprzedać i zainwestować w jakieś lepsze EQ? Nie wiem, co o tym myśleć, bo dostałem tą pieczęć i tak naprawdę, aj, no to chyba jednak nie za dużo warte. Szczerze mówiąc, nie znam się kompletnie na tej nowej postaci, także mam nadzieję, że nie wyrzuciłem czegoś, co jest dużo warte, ale jakoś chyba nie sądzę. Jakoś nie sądzę, bo wydaje mi się, że widziałem tą nazwę już w mieście i to nie było zbyt dużo warte. No, dobra, lecimy sobie do miasta. Tak jak wspominałem, ten FMS-ik, bo jakoś tutaj coś zmieniłem temat. No, jeżeli będzie 20 łapek pod tym filmem, to ten FMS-ik wyląduje do kogoś z was. Oczywiście napiszcie komentarz, żebym mógł was jakoś rozlosować, napiszcie swój nick, czy cokolwiek. Ja się jakoś z wami skontaktuję i wam przekażę tego FMS-a.
No, zawsze coś, zawsze coś, zawsze będzie jakiś tam, zawsze jakieś tam będzie EQ na start, czy chociażby na sprzedanie i będzie, nie wiem, na medale konne. Zawsze coś, zawsze coś, nie ma co wybrzydzać. Yangów nigdy nie za dużo. Dobra, lecimy sobie. No i tak jak jeszcze mówiłem, to możecie napisać, czy chcielibyście widzieć jakieś inne serie na moim kanale, oprócz tego PL-a, na którym się skupię, ponieważ jakoś tak ostatnio natchnęło mnie, abym wrócił na tego PL-a. Pograłem sobie troszeczkę, no i postanowiłem, że zacznę to nagrywać, bo czemu by nie. No i zobaczymy, jak to wszystko tutaj wyjdzie. Dobra, lecimy do 101. Poradziłem na jak najbardziej. Wyniki i uwaga, no i super. Mamy już drugi poziom. No i widzimy się za chwilę. Dobra, ulepszymy sobie te trzy zbrojki, spróbujemy je ulepszyć na razie na plus 8, bo mam tylko ulepszarze na plus 8. Jedziemy oczywiście do kowala gildijnego i zobaczymy, czy nam to wejdzie. Jeżeli by nam jakaś weszła zbrojka, no to by było no super, bo zarobilibyśmy. Jeżeli nie wejdzie, no to stracimy około 4 kk, więc też nie ma tragedii, ale wiadomo, lepiej by było, gdyby nam to weszło. Dobra, teraz jedziemy, ale szukamy tego zasranego kowala. Wydaje mi się, że on był... Gdzie on był? Tu był na pewno. Nie wiem jak tutaj na dole, więc pojedziemy sobie tutaj na dole. Jeżeli tutaj nie będzie, to pojedziemy tam, gdzie jest to pewne, że on jest. Tutaj, dobra. No miejmy nadzieję, że nam się uda. Dobra, mamy go, mamy go. No to lecimy, no to lecimy, no to co? Pierwsza zbrojka leci tygrysia. Leci tygrysia i uwaga. No niestety, niestety spalił. Lecimy z nieszczęsną. Mamy nieszczęsną, dobra, dobra, no fuck. Muszę tu ubrać lepsze EQ, bo mnie zaraz zabiją. Dobra, teraz co my atakujcie. Ale chyba jestem... No nie, no dobra. To lecimy dalej. Mamy nieszczęsne na plus 7. Lecimy z czerwonym ubraniem na plus 7. Mamy nieszczęsne, dobra. Lecimy na plus 8. Uwaga. Czerwone ubranie na plus 8. Niestety nie. Nieszczęsna. Oby weszło, oby weszło. Mamy nieszczęsne na plus 8. Nie wiem, ile to jest warte, ale gdzieś około, myślę, że z 5 kk. Także jakby nie patrzeć, jesteśmy aktualnie na 0. Więc nie jest źle, nie jest źle. Wyszliśmy na 0, mogliśmy Mogliśmy zyskać, no ale wyszło jak wyszło. Oczywiście jak zawsze. Kowal musi swoje dodać. Więc myślę, że to w tym pierwszym odcinku by było na tyle. Tym takim neutralnym akcentem zakończę ten odcinek. No mamy nieszczęsną plus 8, sprzedamy sobie ją. Świeci się, świeci się. Czym ona się różni? Ile? Mało się różni, także myślę, że jeszcze jak tutaj dodam sobie bony do tej zbrojki, no to myślę, że zejdzie za te 5 kk co najmniej i nawet myślę, że będziemy na plusie te jakieś 300-400k, więc jest progres, jest progres, byle do przodu. Teraz mamy jakieś tutaj lekkie spadki FPS-ów, o dobra, już jest lepiej. No, więc jak na ten pierwszy odcinek myślę, że będzie ok. Pamiętajcie, do wygrania FMS-ik, wszystko od was zależy, czy go wygracie, czy też nie. Zobaczymy, coś tutaj jeszcze ciekawego mają. Nie, nic ciekawego tutaj nie mają, więc dzięki wam za oglądanie. Do następnego. Trzymajcie się. Na razie i cześć.